Dziś przychodzę do Was z kolejną czapką, bardzo prostą, tylko tym razem na szydełku. Z Wami Ludmiła i kanał Życie na Wsi. Dzisiaj będziemy z Wami robić taką czapkę, takim e, splotem, takim ściegiem imitującym e, ściągacz, tylko to będzie na szydełku, będzie robiony nie wzdłuż, tylko w poprzek czapka. Robić będę z włóczki Mimoza od Opus Natura. To jest włóczka, w której jest trzysta trzydzieści metrów w stu gramach, stuprocentowy akryl. Rekomendowane druty oraz szydełko cztery pięć milimetrów. Od razu powiem, że próbowałam zacząć czwórką, szydełkiem czwórka. Nawet zaczęłam nagrywać, no niestety ja nie umiem taki, takich rzadkich, takiej siatki robić. Więc ja wezmę dzisiaj trójeczkę, starty już numerek, ale mówię, że to jest trzy milimetry. Ja myślę, że to będzie dla mnie akurat pasować. Zaczynać można na kilka sposobów. Najlżejszy, najprostszy to jest: robimy łańcuszek samych oczek i wtedy słupkami z narzutem dziergamy pierwszy rządek i tak dalej, dalej obracamy. Ja dzisiaj Wam pokażę troszkę inny sposób. Tylko od razu chcę zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Łańcuszek ten robimy takiej długości, jakiej mamy czapkę. Czyli od linii, o, przewróciłam, od linii nad łbem do czubka głowy. Musimy zmierzyć u siebie albo u tej osoby, dla której robimy, tą długość. Jeśli ktoś chce, żeby była tak, był taki mankiet, klapa na czapce, no to dodatkowo oczywiście trzeba dodać jeszcze tą szerok-, szerokość tej klapy. U mnie ta długość jest dwadzieścia jeden centymetrów. Ponieważ ja chcę zrobić sobie z mankietem, który będzie jakieś osiem centymetrów, czyli dwadzieścia jeden i osiem to będzie dwadzieścia dziewięć i z, z centymetr dwa trzeba dodać na to, żeby nie była ta nasza czapka tak rozciągnięta, jak przy dzierganiu jest, tylko ona przecież troszkę tak się zgra, więc powiedzmy wychodzi trzydzieści jeden centymetrów mi. <clears throat> Ja muszę ten łańcuszek zrobić trzydzieści jeden centymetrów.
Teraz pokażę, jak ja robię ten pierwszy rządek. To szczególnie dotyczy tej dzianiny, w której będziemy przerabiać słupki z narzutem. I tak, robimy, przerabiamy trzy oczka łańcuszka. Zaciągnęliśmy, mamy trzy oczka. Jedno, drugie i trzecie na szydełku. I teraz robimy narzut i w pierwsze oczko przerabiamy słupek z narzutem. Robimy narzut i wkłuwamy szydełko w nóżkę tego naszego pierwszego słupka. Przerabiamy słupek z narzutem. Robimy kolejny narzut i znów w tą nóżkę, w tą stopkę naszego ostatniego słupka. I tak dalej. Przerabiamy znów w nóżkę ostatniego słupka, narzut, znów w tą robi, przerabiałyśmy, więc teraz kolejną w dolne oczko tego naszego ostatniego słupka. I znów przerabiamy. I co to nam daje? A to nam daje to, że my mamy praktycznie już pierwszy rządek słupków z narzutem. I teraz ta nasza długość, to co miała być długość łańcuszka, u nas będzie od razu już na długość naszego, naszej tej całości, naszego pierwszego, to będzie nasz pierwszy rząd. Ja zaraz przerobię tyle, ile mi trzeba i potem będziemy dalej. Tak, co robimy dalej? Ja tu zrobiłam dwadzieścia trzy centymetry. Jak pamiętacie, mi trzeba trzydzieści, trzydzieści jeden. Ja zrobiłam dwadzieścia trzy. Taka kolejna rada. Nie rozciągać przy mierzeniu, bo można rozciągnąć mocno, prawda? Nie rozciągać, bo potem w trakcie dziergania i tak ono u nas trochę się e, zmniejszy. Więc o, rozciągnęłam trochę i chociaż teraz luzem położyłam, a i tak już jest trochę więcej. Więc mm, tak, zrobiłam dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery centymetry. Co robimy dalej? Jak ja Wam pokazywałam już, w tej czapce jest taki zaokrąglony czubek. Góra jest taka półokrągła.
I to się, to się robi tak, że w ostatnich tych kilku oczkach nie robimy słupków z narzutem, tylko robimy zwykłe słupki, a potem ślepe. To znaczy zwykłe półsłupki bez narzutu i potem ślepe. I nas, u nas ta dzianina po prostu z góry ściąga się. Wtedy nam wychodzi taki półokrągły, fajny, fajna góra. Więc robimy tak. Jest u nas dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery centymetry. Pozostałe siedem osiem centymetrów robimy zwykły łańcuszek. Robimy zwykły łańcuszek. Zawsze to można trochę tam czas od czasu mierzyć, prawda? Jeszcze ze trzy. Ze trzy. I tak, mamy my tu, nie liczyłam ile oczek, ale zaraz zobaczymy. Połowę tych oczek przerabiamy na ślepe półsłupki. Czyli raz, może bliżej pokażę, dwa, trzy, cztery i robimy pięć. Pięć ślepych półsłupków. Teraz robimy zwykłe półsłupki, czyli przeciągamy, ale już chwytamy nić, robimy dalej. Przeciągamy, to jest dwa. Kolejny trzy. Kolejny cztery i jeszcze jeden pięć. I teraz u nas jest jakby na nasz czubek czapki na górę u nas jest zmniejszenie, czyli u nas ta szerokość będzie zbiegać się prawie w zero. I teraz, żeby wyszedł nam taki ścieg jak na tej białej czapce, czyli prawie ściągacz, zaczynamy robić słupki z narzutem, ale przeciągamy nić przez tylną nić oczka. Jak u nas jest taki łańcuszek, jest przednia ścianka oczka, tu, tu jest tylna, więc przeciągamy to przez tylną. I jeden, i dwa, Obracamy, żeby nam widać był ten łańcuszek i te nasze ścianki oczek. Dalej kolejny narzut, słupek, zawija się nam, więc schowamy go. I znów narzut i słupek. To, że teraz to wygląda takie dziurawe, to nie trzeba na to zwracać uwagi. Potem, jak już będzie to wszystko u nas przerabiane rząd za rządem, to tego nie będzie widać. Rząd za rzędem. O, no. <laughs> I tak, jeszcze kolejna rada. <clears throat> Radzę liczyć słupki. Szczególnie można pomylić się w tym ostatnim i w tym pierwszym, bo gdzieś coś możemy, możemy pominąć, gdzieś coś dodać e, kolejnego zbędnego. Więc na pierwszych porach, póki my nie nabierzemy wprawy w tym, jak wygląda ten kraj, jak wygląda tu, lepiej te oczka liczyć. Dziergamy, liczymy, dziergamy, liczymy, dziergamy, liczymy. Jak już widać, jaki ten kraj, jak on się formuje, jak my już da, zdamy sobie sprawę z tego, jak to wygląda ten ostatni słupek, no to wtedy można już liczenie to porzucić i już dziergać według yy, schematu. Kończę pierwszy rząd. Tak, tu u mnie czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem akurat wyszło. czterdzieści siedem, czterdzieści osiem. Można, żeby ten ogonek nie zostawał. czterdzieści osiem. Może wyjść, i to najczęściej tak wychodzi, że ten nasz pierwszy rząd będzie trochę bardziej ściśnięty niż ten kraj, który my nabrały, nabraliśmy. I to dlatego właśnie ja mówiłam, że trzeba dwa trzy centymetry można nawet zrobić ten łańcuszek dłuższy, bo potem podczas dziergania może po prostu troszkę to się skrócić. Tak. Ostatni słupek zrobiliśmy. Obracamy. Wkłuwamy szydełko w pierwsze, pod pierwsze oczko poprzedniego rzędu. Przerabiamy słupek. Jedno oczko, dwa.
I teraz tak samo jak poprzedni rząd, wkłuwamy słupki z narzutem w ty-, pod tylną nić oczek poprzedniego rzędu. Dwa, pod tylną nić. Jest taki łańcuszek, są oczka, jest przednia nitka, czyli ta, która do nas obrócona, jest tylna nitka, która obrócona od nas. Więc wkłuwamy szydełko pod tylną nić poprzednich, poprzedniego rzędu, oczek poprzedniego rzędu. I przerabiamy tak do miejsca, gdzie będą u nas półsłupki. Tak, skończyłam te słupki z narzutem i teraz robię półsłupki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz ślepe słupki. Raz, dwa. Potem jak będzie trochę szersze płótno, to już nie będą tak zawijać się te końcóweczki. Trzy, cztery, pięć i obracamy. I znów ślepy. Oj, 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 oj. Ślepy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz jeszcze pięć półsłupków. Jeden. Oj, to lepiej też robić w tylne, pod tylne nici, więc poprawiam się. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i dalej słupki z jednym narzutem pod tylną nić oczek poprzedniego rzędu. I tu już widać, jak u nas u góry zwęża się płótno. I tu będzie mniejsza, mniejsza długość, dlatego żeby z góry na czubku głowy zaciągnąć, żeby nie było nam takich mocno pofałdowane. I tak w ten sposób trzeba robić na szerokość. To płótno ma być szerokość, albo jeśli to szerokość, to znaczy na długość ochwatu naszej głowy. Czyli zazwyczaj to pięćdziesiąt sześć centymetrów. No tak jak u, u zwykłej dorosłej osoby. Zrobienie tego płótna trochę czasu nam zajmie, więc teraz ja Was zostawię i wrócę, kiedy już będzie zrobione płótno i pokażę Wam łączenie płótna, szew, ściągacz tu na górze i to, jak już będzie skończyć, można będzie skończyć tą naszą czapkę. To będzie w drugiej części filmu. Więc dziękuję bardzo za oglądanie i życzę dużo owocnych robótek i ciepłych czapek.